Witam serdecznie. Nazywam się Kobiela Sebastian, jestem właścicielem biura nieruchomości HomeAgent. Aktualnie chciałem z Państwem tutaj
Przedstawić swoją opinię na
temat sytuacji związanej z nieruchomościami i koronawirusem. Na każdej płaszczyźnie trwa pole i <clears throat> wymiany poglądów, jak to jest faktycznie z nieruchomościami w dobie kryzysu związanego z koronawirusem. Co osoba, to różne opinie. Wiele opinii jest wysnuwanych jakby tutaj z palca. Kryzys czy nie kryzys?
Właściwie sytuacja
Wygląda w ten sposób, że można powiedzieć, że ten, który uważa, że jest z tym związany kryzys, ma rację, jak również osoby, które twierdzą, że tego kryzysu nie ma w branży nieruchomości, również mają rację. To naprawdę złożona materia. Ja myślę, że pierwszy raz w dziejach ludzkości, a co za tym <clears throat> pierwszy raz na rynku nieruchomości mamy taką, a nie inną sytuację. Moja opinia na ten temat jest następująca. Fakt jest, że następuje wiele utrudnień związanych z, z ograniczeniami wynikającymi z,
z epidemią koronawirusa.
wirusa, ale jak na razie te ograniczenia odbywają się raczej na płaszczyźnie administracyjno-decyzyjnej. Czy ceny nieruchomości spadły?
Na ten moment nie,
Nie widać żadnych jakichś większych przecen. Oczywiście pojawiło się kilka może jakichś nieco tańszych zakupów na rynku nieruchomości. Dużo skorzystali też inwestorzy,
szczególnie na rynku
pierwotnym, gdzie deweloperzy, aby podtrzymać sprzedaż,
udzielali no,
jakichś tam może nieco większych rabatów.
i
Wiele osób z tego przywileju skorzystało.
na rynku wtórnym
Sytuacja wygląda w ten sposób, że rzeczywiście jest nieco mniej transakcji, mniej, mniejsze zainteresowanie, ale jakby nie widać Spadku cen nieruchomości. Tutaj one ciągle trzymają się swojego poziomu. Wiele utrudnień związanych z zakupami, z transakcjami odbywa się w, po prostu w urzędach, bankach. Jest na pewno problem związany z kredytami hipotecznymi. Kredyty hipoteczne banki nieco wstrzymały tutaj elastyczność, czy też kryteria i tych, tych kredytów hipotecznych
Udzielają
mniej, aczkolwiek publicznie nie przyznają się do tego, że, że trzy, jakieś wewnętrzne dyrektywy powodują, że to są, to są decyzje wstrzymane z przyznawaniem kredytów. No ja sam aktualnie walczę z kilkoma, można powiedzieć, transakcjami, gdzie już powinny być dopinane, gdzie klienci mieli
już umowy nawet kredytowe
kredytowe do podpisu, z różnych przyczyn nie mogli dotrzeć je podpisać. No w międzyczasie banki zmieniły swoje regulacje, swoje kryteria czy procedury i do tych kredytów, no, mimo decyzji, czy mimo nawet już w kilku, a konkretnie w jednym przypadku na pewno, umowy kredytowej do podpisania, no banki wycofywały się z, ze swoich wcześniejszych decyzji.
Stąd panuje
Na pewno z tym związane zamieszanie, bo to nie jest tak, że ludzie nie chcą kupować nieruchomości, nie chcą kupować mieszkań, obawiaj, obawiają się, czy, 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 czy nagle zatracili w ogóle chęć inwestowania. Te zainteresowanie dalsze mieszkaniami jest widoczne. Natomiast jest utrudnienia na poziomie banków. Tak samo sytuacja wygląda w urzędach, że po prostu wiele spółdzielni, wiele urzędów miejskich nie funkcjonuje tak jak do tej pory. Jest, pe-, pe-, panuje pewnego rodzaju chaos z załatwieniem nawet prostych zaświadczeń. Te procedury się wydłużają, co też wpływa na zmniejszenie ilości transakcji. Dodatkowo, no, tutaj sądy i księgi wieczyste zostały wyłączone praktycznie ze swoich działań, stąd wiele wpisów w księgach wieczystych, które powinny być dokonane, ciągle, ciągle
też zostały
Jest,
Niedokonanych, są
są oczywiście w tych księgach wzmianki, ale jeśli chciałoby się zachować prawo rękojmi z tytułu księgi wieczystej, no to niestety w tym momencie taka transakcja jest niemożliwa, bo musi być dokonany fizycznie wpis
w księdze wieczystej. To wszystko wpływa na
pewnego rodzaju, rodzaju rozciągnięcie się w czasie, w czasie transakcji. Jest też to związane z, z tym, że no po prostu tych transakcji jest zdecydowanie
zdecydowanie mniej i te e,
wrażenie o tym, że, że, że nieco rynek spowolnił, no bierze się głównie z tych, z tych
czynności administracyjne
które nie, nie funkcjonują tak, tak sprawnie jak do tej pory. Na pewno nie jedno, nie jedna osoba, nie jedno z Państwa miało do czynienia z sądem, z wpisami w księgach wieczystych, więc wiedzą, że nawet w normalnych czasach, tak to nazwie, normalnych, przed, przed epidemią, na wpis w księdze wieczystej czekało się no, czasami nawet dwa trzy miesiące. A co dopiero teraz, kiedy wydziały sądów zostały zamknięte, rozprawy, bo muszą Państwo wiedzieć, że wpis w księdze wieczystej tak fizycznie dokonuje się na bazie, w, na bazie w trakcie posiedzenia normalnie sądu. Jest to oczywiście posiedzenie niejawne, ale sąd musi się zebrać i musi taki wpis w księdze wieczystej no, zasądzić. Także jest duży, duży bałagan związany z dokumentacją. Na pewno też ludzie w jakiejś
mierze wycofują się z
transakcji wstrzymują decyzje. No ja osobiście mam co najmniej trzy rezerwacje, które wcześniej były dokonane na mieszkania anulowane, wycofane. Docierają również do mnie informacje od deweloperów, od innych sprzedawców czy innych agentów, że dzieje się bardzo podobnie. Ale jest też druga strona tej sytuacji, że tak jak może chyba wspominałem na początku, wielu inwestorów bardzo chętnie aktualnie swoje aktywa lokuje w nieruchomościach.
No nie mogę przy, przytaczać tutaj konkretnych inwestycji czy konkretnych przypadków, ale w dobie największego ograniczenia związanego z epidemią, no jeden z tutaj, na jednej z inwestycji w Katowicach w ciągu miesiąca sprzedało się trzydzieści mieszkań, więc to jest naprawdę znaczący, znaczący wynik. Sytuacja na pewno się normuje. Tutaj tych transakcji jest coraz więcej. Oczywiście, tak jak wspominałem, no, troszkę się to rozciąga wszystko w czasie ze względu na, na obieg dokumentów, na wyciągnięcie ich, przygotowanie, ale, ale jednak ten ruch w nieruchomościach, jeśli chodzi o sprzedaż mieszkań, na pewno, na pewno, na pewno się zwiększa. No dzisiaj też miałem taką <laughs> sytuację, że klienci, z którymi tutaj współpracowałem nad ofertą mieszkań na jednej z, z, z inwestycji, no troszkę jakby mimo dobrej oferty, mimo wywalczenia dla nich no, rabatu w wysokości ośmiu procent, co jest, co jest znaczącą, znaczącym, naprawdę znaczącym rabatem, no nieco tutaj przeciągali podjęcie decyzji. Kiedy już podjęli no niestety okazało się, że mieszkanie zostało w międzyczasie zarezerwowane.
Decyzję.
No, pojawiło się no, takie rozczarowanie, rozgoryczenie i mi również jest <laughs> bardzo przykro, bo akurat dosyć dużo nad tą, nad tą transakcją i nad tymi klientami czasu poświęciłem. No ale takie, takie są fakty. No, ciężko jest uwierzyć, że no, mieszkanie, które jeszcze chwilę temu było dostępne, już jest niedo, niedostępne. Także no, to są pewnego rodzaju przesłanki, że jednak sytuacja normuje się. Tych transakcji jest coraz więcej. Jeśli chodzi o najem mieszkań, no tutaj faktycznie odczuwalny jest i to może w, w tej, w tym dziale jest, jest odczuwalny największy kryzys, tak to nazwę w cudzysłowiu, z tego względu, że dosyć dużo mieszkań pojawiło się na rynku. To wynika z tego, że studenci, gdzie w Katowicach to jest naprawdę bardzo liczna grupa osób, no nie mają zajęć, nie mają zajęć na uczelniach, one są odwołane, rok akademicki odwołany, więc wracają do, do, do siebie Wrzucili do siebie do domu. Też pewnego rodzaju ograniczenia na rynku najmu krótkoterminowego spowodowało, że ileś mieszkań, które do tej pory były przeznaczone na najem krótkoterminowy, one również teraz zostały wpuszczone na rynek tradycyjnego najmu długoterminowego. Także ofert jest więcej. No, tak jak tutaj przed chwilą Państwu mówiłem, studentów nie ma. Studentów nie ma. Tu raczej pracę ludzie też w mniejszym stopniu zmieniają. No ale to też nie znaczy, że tu się nic nie dzieje. W Katowicach mamy o tyle tutaj korzystną sytuację, że aktualnie dosyć liczne ilości biur, nowych biurowców są oddawane do użytku. Stąd no, między innymi pracownicy tych biur w jakimś tam stopniu dużym, nawet bym tak powiedział, za, mają zapotrzebowanie na, na mieszkania. Co do powierzchni biurowych, to też zaskoczenie, nawet w największym kryzysie deweloperzy budujący powierzchnie biurowe wynajmowali te powierzchnie. Na, na rynku wtórnym tych powierzchni biurowych też jest nawet całkiem spora aktywność. No sam fakt, że w zeszłym tygodniu udało mi się wynająć trzy biura, to jak na, jak na tydzień to jest naprawdę znacząca, znacząca ilość. Świadczy o tym, że ten ruch w powierzchniach biurowych jest. Ten ruch w dużej mierze powodowany jest reorganizacjami w firmach. No tutaj kilku klientów albo wynajęło, albo zgłasza chęć przeniesienia się z większej powierzchni na mniejszą, no co świadczy o pewnego rodzaju redukcji zatrudnienia, reorganizacji miejsc pracy, bardziej efektywnym wykorzystaniu. No, także tutaj na, na, w powierzchniach biurowych też, też generalnie ten ruch jest i, i nie jest tak, że, że po prostu nic się nie dzieje, firmy padają. To nie jest niestety, znaczy może nie, że niestety, ale na, na szczęście to nie jest prawda. Także no, dzieje się też i na rynku powierzchni biurowych. Co do, co do takich ciekawych rzeczy związanych z nieruchomościami, to muszę Państwu powiedzieć, że odczuwalna jest, i to nawet określić, nie, nie boję się nazwać tego po imieniu, lawinowy za, wzrost zainteresowania i działkami pod domy, i domami. To Jest naprawdę w sposób wyraźny odczuwane, odczuwalne. No myślę, że wynika to z tego, że po okresie kwarantanny, spędzeniu wielu, wielu godzin w swoich własnych czterech ścianach, no ludzie zaczęli dostrzegać pewnego rodzaju mankamenty i przewagę nad tym, że, że dom to jednak ogródek, to jednak większa nieco swoboda niż mieszkanie w bloku. Tutaj tych, tych zapytań i tych rotacji naprawdę z tym, z tymi potrzebami jest naprawdę sporo. Także tutaj, no, ktoś by powiedział kryzys, domy, domy droższe niż mieszkania, ale naprawdę proszę wierzyć, że jest bardzo dużo <clears throat> zapytań o domy. Bardzo dużo osób chce przenieść się do domu z mieszkania. Oczywiście z mieszkania, czy, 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 czy z apartamentu, ale własny ogródek jest to coś, co, co po prostu no, wyszło może, w, można tak określić, w trakcie kwarantanny. Także no tutaj jest na pewno w dobie czy epidemii, czy po, po epidemii, miejmy nadzieję, że powoli możemy nazywać to w dobie po epidemii, na, pe- na pewno jest to zwiększony, zwiększony, no zwiększony ruch, zwiększone zapotrzebowanie klientów.
Także no
No, myślę, że nie jest tak źle, jakby to można było wyglądać. Od strony praktycznej wielu klientów podchodzi do tematu negocjacji na zasadzie koronawirusa jako straszaka. Za dwa miesiące to będzie połowę warte. Takiego typu sformułowania no, padają, co w wielu przypadkach no, jest nawet, bym powiedział śmiało, że mocno rażące takie i trochę ordynarne takie, takie, taki sposób negocjacji ceny. Ktoś
przychodzi, chce,
mówi o tym, że wielki kryzys nadciąga, ludzie będą bez pracy i tak dalej. Takie, takie opowieści jako argument wysuwa, natomiast no, no chce na przykład trzysta czy tam trzysta pięćdziesiąt tysięcy zapłacić gotówką. No to pytanie brzmi, gdzie ten kryzys, tak? Skoro gotówkowo ktoś tak chce po prostu szastać, no brzydko to nazwałem szastać, ale, ale zasoby są, wszystko jest.
Czasy idą niepewne, to dlaczego chcę inwestować? Jest to taki troszkę no, cwaniacki sposób na prowadzenie negocjacji. Jak na razie, przynajmniej w moim przypadku, nie udało się nikogo na ten yy, wabik yy, przekonać do tego, żeby komuś sprzedał za jedną trzecią yy, czy za połowę yy, wartości nieruchomości yy, swo, swo, swoje mieszkanie czy, czy nieruchomość. Tak to wygląda aktualnie na rynku. Podsumowując, można powiedzieć, że trochę zawirowań jest. Na pewno gdzieś pojawią się w jakiejś krótkiej perspektywie na pewno nieco niższe ceny. To wynika z, z prostej przyczyny. Gdy ktoś będzie potrzebował pilnie sprzedać mieszkanie, to wcale nie jest związane z, z jego sytuacją finansową, ale po prostu będzie potrzebował sprzedać mieszkanie, być może ze względu na nieco utrudnione dostępność kredytów, przynajmniej w tym krótkim tutaj czasie, jak również no, zawirowania troszkę urzędowo, urzędowo-administracyjne, no może gdzieś tam po prostu lekko dać upust cenowy swoim klientom, aczkolwiek wydaje mi się, że to będzie jakiś marginalny pro, procent transakcji. Co do, co jeśli chodzi o indeksy cenowe, to na pewno w tym momencie jeszcze tam na pewno nie będzie żadnych zmian w indeksach, wycenach, w uśrednionych cenach statystycznych mieszkań. No ze względu gdzieś na te właśnie jakieś rabaty deweloperów, czy niewielkie upusty cenowe klientów na rynku wtórnym. Myślę, że taki indeks o spadku cen wyjdzie w trzecim kwartale tego roku. Natomiast dobre mieszkania trzymać będą swój, swój poziom cen. No i, i takie zrównoważony <laughs> po prostu stan przewiduję na najbliższe miesiące. Co dalej, to muszę powiedzieć, że każda opinia, która zostanie na ten temat wysnuta, to jest po prostu wróżenie absolutne z fusów. Dlaczego? Dlatego, że no żeby no, wy, wy, wyrobić czy wypowiedzieć jakąś opinię, e, oczywiście można się podpierać różnymi statystykami, e, indeksami, ale proszę zwrócić e, na jedną rzecz uwagę, że jeśli chodzi o sytuację z epidemią, to mówimy to nie, pryzmat, nie przez pryzmat tylko rynku polskiego, ale ogólnoświatowego i tak de facto w historii prawdopodobnie ludzkości nie było jeszcze takiej sytuacji, gdzie gospodarka większości, świa- większo- większości krajów na świecie, no nie chcę mówić o tym, że wszystkich krajów na, na świecie, choć praktycznie tak się, tak się stało, stanęła, uległa, uległa znacznemu spowolnieniu. Nawet jeśli były wojny, nawet były, jeśli były jakieś inne sytuacje kryzysowe na świecie, nigdy nie było sytuacji, gdzie gospodarki w tak długim okresie stanęły i praktycznie zamarły, jeśli chodzi o, o normalne funkcjonowanie. Sytuacja, no, na pewno Państwo widzą, że polepsza się i w firmach, i w, w, w codziennym funkcjonowaniu. Także mam nadzieję, że ten okres jakiegoś dołu już za nami i, i będzie już normalnie, spokojnie i, i wróci wszystko do normy. Z takim, z takim życzeniem dla nas wszystkich i dla Państwa chciałem się pożegnać, życzyć miłego popołudnia i do usłyszenia.